Cześć! Witajcie ponownie na moim kanale. Dziś przychodzę z testem gąbeczki Juno, jak również postanowiłam, że zrobię test tej maskary, którą zakupiłam na Instagram. Także dwa testy w jednym. Także jeżeli jesteście ciekawi, jak wygląda ta maskara i jak się sprawdzi ta gąbeczka, zapraszam Was do oglądania. Makijaż oczu już mam wykończony, zrobione cienie. Przechodzimy do testu gąbeczki. Będę używać CLINIQUE Even Better. Także zaczynamy. Zobaczymy, jak ta gąbeczka się sprawdzi. Ponoć słyszałam, że nie piję tyle podkładu, więc dam troszeczkę mniej na rękę jak zawsze. I zobaczymy. To nie jest jak Real Techniques czy Beauty Blender, jak mówiłam wcześniej. Nie piję podkładu. Dziwnie, dziwnie się bardzo nakłada. Jednak muszę dołożyć więcej, bo nałożyłam naprawdę bardzo malutko. O, już słychać, że mi się kończy mój dobry podkład. Zobaczymy, jak na czole. No, tu stanowczo za dużo nałożyłam, ale to rozblendujemy. Powiem Wam, że tak się dziwnie nakłada tym. Nie, nie odbija się tak jakoś tak jak Beauty Blender. I szybko wysycha. Już jest prawie sucha. No to już jest wszystko suche, powiem Wam. Ale podkładu idzie o wiele mniej. Tu się zgodzę z dziewczynami. No, powiem Wam, że ładnie wygląda buzia. No, super. Mhm.
Bardzo ładnie. Jeszcze to troszkę na nosek dołożę, bo mam katar, jestem lekko przeziębiona i z nosa zawsze mi się zdziera. Nie wiem, jaki podkład bym użyła, nie wiem, jak bym go położyła, czym. Ja na nosie zawsze zdzieram każdy podkład. Ok, ale gąbeczka już jest praktycznie sucha. Zobaczymy, jak się będzie czyściło. Dobrze, teraz korektor. I korektor, który użyję, jest to mój nowy również zakup. Jest to Lancome. Ponoć bardzo dobry dla kobiet po trzydziestym piątym roku życia. I do tego użyję sobie gąbeczki um, Sigmy. Powiem Wam, że jest też ładny, fajnie. Ciekawie się nakłada. Nie trzeba go dużo. Wystarczy troszeczkę i ładnie się blenduje. Położymy go również na środek twarzy, lekko na brodę. Bardzo delikatny i mało widoczny. Super. Ok. Teraz pod oczy położymy sobie puderek, który też był ostatnio w moich zakupach z Laura Mercier. Jest on bardzo delikatny, bardzo. Praktycznie, zaraz może pokażę. O, to jest taka delikatność. W ogóle go nie czuć, jest super, super jest. Jak dla mnie rewelacja. Gdyż pod moimi oczami niestety już są większe zmarszczki. Ja potrzebuję lepszego, delikatniejszego puderku. Ok, na całą buzię położę sobie puderek I T Cosmetics.
Jest to kolor, już Wam mówię, medium. I takim stemplowaniem sobie wprasowuję puderek. Bardzo go lubię, jest bardzo delikatny. Jeszcze ta, ten taki lekki błysk, który ja, ja bardzo lubię. Nie lubię, jak jest taki bardzo matowa buzia. W moim wieku to jednak nie pasuje, żeby ona była bardzo matowa, podkreśla zmarszczki. A on dodaje, widzicie, tu jeszcze jest cały czas, cały czas jest błysk. Ok. Jako bronzera, gdyż uwielbiam bronzer i róż jest u mnie podstawą. Bronzera użyję, jest to Essence i ja mam w kolorze zero jeden. I wiecie, co Wam powiem, fajne są te puderki, jeszcze ich nie, nie zdążycie skończyć, ale przykrywka bardzo szybko odpada, jednak ten plastik jest bardzo złej jakości, ale puderki, bronzery są rewelacyjne. I używam do tego y, pędzelka Morphe M pięć pięć sześć. Fajnie podkreśla policzki. No, ja uwielbiam ten bronzerek. Świetny. Buzia fajnie wygląda, jakby była po prostu muśnięta słońcem. I zawsze lekko daję na szyję. Tą koń-, tylko to, co zostanie na pędzlu, tą końcóweczkę. I to wszystko. Róż, który użyję, jest to róż z, z N Y X. Bardzo lubię te róże i to jest odcień zero siedem Spanish Rose. Bardzo fajny, delikatny róż z lekkim połyskiem i pędzelek, który użyję również Morphe M czterysta trzy. Najlepiej mi się teraz sprawdza, w szczególności jak jesteśmy w podróży, on jest bardzo malutki, a czyli chodzi o to, że nie ma tego mm, włosia grubego i w kosmetyczce zabier-, zabiera mi mniej miejsca, dlatego staram się zawsze brać pędzle takie, które jak najmniej miejsca mi zabierają w mojej kosmetyczce podróżnej. Też Wam nagram, bo niedługo wybieramy się z mężem na krótkie dwutygodniowe wakacje zimowe i nagram Wam Co biorę ze sobą w kosmetyczce podróżnej na urlop. A już się nie mogę doczekać. Jeszcze chyba z sześć tygodni i lecimy. Ok. Teraz bardzo lubię delikatnie na całą twarz ją rozświetlić. Używam Hourglass i jest to Ambient. Uwielbiam ten puder i już powiem Wam, mam go mm, z jakieś pół roku i już widać denko. Trzeba będzie zamówić następny. A do tego używam mm, pędzelka z Heleny Rubinstein, ale jaki to jest numerek, nie wiem. Dostałam go kiedyś od koleżanki, która dostała ten pędzelek przy zakupie produktów i mówi: masz, ty się malujesz, to tobie się przyda. I jest rewelacyjny. I używam go tylko jedynie do tego właśnie rozświetlającego. Jest glow, jest cały czas glow. Uwielbiam to, uwielbiam ten puder. Użyję również troszeczkę rozświetlacza, standard Mary Lou Manizer. I używam takiego ściętego, wiem, że to do różu, ale mi się bardzo sprawdza na rozświetlacz. Już tu nie będę rozświetlać nie wiadomo jak, gdyż i róż miał rozświetlenie i ten Hourglass, więc delikatnie tylko podkreślę sobie miejsca. O, i to, to wystarczy. I na koniec fixer. Oczywiście M A C. Uwielbiam. I będziemy przechodzić do rzęs. Rzęsy sobie, oczywiście Bobbi Brown, ym, zalotką troszeczkę podkręcę. I sprawdzimy tą maskarę, zobaczymy. Szczoteczka wygląda tak, moi drodzy. Jest taka, jest gruba i ma takie silikonowe włoski. Sobie muszę przybliżyć lusterko, gdyż widzicie, ja mam dużo rzęs, ale cienkie rzęsy. I ja lubię efekt taki teatralny. Ja lubię, jak te rzęsy jest widać.
I czuję, że trzeba będzie chyba nie jedną, nie dwie, a trzy warstwy położyć. Ale jest ładny, ładny, nie powiem. Robimy drugie oko. Ale powiem Wam, że to nie jest to tak jak na tych filmikach z tą maskarą, że dziewczyny malują i te rzęsy robią się nagle łup, takie długie. Nie, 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 to nie jest to. To jest tylko chyba chwyt marketingowy, żeby dobrze się sprzedawała. I na tych filmikach na, na Instagramie widziałam również, jak dziewczyny e, malowały rzęsy, a w ogóle nie była to ta spirala. To nie było to samo, bo oglądam filmy niektórych dziewczyn, tam była jedna dziewczyna z YouTube i powiem Wam, że całkiem inną szczoteczkę trzyma w ręce. A ona ma naprawdę swoje rzęsy bardzo długie, więc żeby sprzedać maskarę, wzięli kilka dziewczyn, które mają długie rzęsy i no raczej, raczej to nie jest to. Wiecie co, ja kładę drugi, drugą warstwę, a rzęsy jak dla mnie są słabo widoczne. Zobaczymy. Położymy na drugim oku. To nie jest to. Efekt, moi drodzy, jest nie za bardzo. Odczekam troszeczkę i spróbuję nałożyć jeszcze jedną warstwę. Tu sobie zmyjemy. Widzicie, od razu myk, przeschło. Nie ściąga nam to cienia z powieki. A cienie, jakich dzisiaj użyłam, słuchajcie, stara moja dobra paletka Revolution. Bardzo lubię te cienie. Jest malutka, a cieni ma naprawdę dużo. Ile tu jest cieni? Już Wam mówię. cztery, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem.
Jest ogrom cieni. trzydzieści dwa cienie, słuchajcie. Ale kolory są świetne. Dostałam ją od koleżanki, również <laughs> Islandki, która widocznie nie używała tych cieni. Już bardzo dawno mi je dała. Teraz jakoś jak ja zaczęłam jej pokazywać różne kosmetyki, to zaczęła się ponownie sama malować, także będzie film u mnie na kanale razem z nią. Nie wiem, czy kosmetyczny, ale obiecała, że coś razem nagramy. Także czekajcie. Dobra, kładziemy jeszcze jedną warstwę, ale chyba będę musiała przynieść moją ukochaną maskarę, która to wszystko mi zaraz idealnie pokryje. Ta mogłaby być, wiecie co, jako baza. Jako pierwsza, pierwsza warstwa baza, a później jakąś swoją ulubioną maskarą. Ona wydłuża, tak, super, wydłuży rzęsy, bo jest to widoczne. Powiem Wam, że zaraz chyba pójdę po moją maskarę, ale pokażę Wam, jest to trzecia, trzecia warstwa i jak nadal są tylko pajączki z moich rzęs. Rzęsy są ładnie wydłużone. Dobra, idę po moją maskarę. Moja maskara ulubiona, Chanel. Uwielbiam ją. Szczoteczka jest taka. Robi efekt chwilowy i rzęsy są naprawdę czarne. Już widać różnicę. To jest tylko jeden, jedna warstwa, moi drodzy. Będę Wam się starała nagrać niedługo test tej lokownicy. Nie wiem, może nagram dzisiaj, może nagram jutro, zobaczę. Bo muszę niedługo wychodzić. Ale może jeszcze dzisiaj Wam nagram, zobaczę, muszę przemyśleć. Czy Wy zawsze też otwieracie buzię, malując dolne rzęsy? Jezus, to jest po prostu, nieraz mąż się ze mnie śmieje, mówi, co Ty robisz? Czemu otwierasz buzię? <laughs> Nie umiem wymalować dolnych rzęs, nie otwierając buzi. No nie powiem, ta spirala jest o wiele lepsza. Tam to mówię, jako baza oczywiście, chyba że ktoś ma naprawdę grube rzęsy i chce je tylko podkreślić, to jest, sprawdzi się idealnie, ale nie u mnie. Ja lubię lepszy efekt. Dobrze, teraz przejdziemy do brwi. Brwi mam do tego pomadę Taupe z firmy Osmosis.
Powiem Wam, że przed czterema laty w ogóle nie malowałam brwi. A teraz, nie pomalując brwi, nie wyjdę z domu. Czuję się, jakbym nie miała brwi. Jakie to jest dziwne uczucie, popatrzcie. Ale zastanawiam się, wiecie, nad zrobieniem tatuażu. I takie mam mieszane uczucia. Nie wiem, czy to jest warte, gdyż widzę, że dziewczyny niektóre, które mają zrobiony ten tatuaż permanentny, również malują sobie te brwi później. Więc nie wiem, czy jest sens. Doradźcie mi. Piszcie w komentarzach, kto ma brwi zrobione. Co o tym sądzi. Czy warto, czy nie warto. Przeczesuję je delikatnie. Wiecie, ja mam bardzo grzeczne brwi, więc nie mam z nimi problemu. I powiem Wam, to jest mój taki szybki makijaż. Jak gdzieś wychodzę naprawdę na jakąś imprezę, no to się staram to robić bardzo długo. Czy staram się robić bardzo długo, po prostu wychodzi mi to dłużej. Gdyż tak, albo rzęsy mi nie chcą wyjść, albo podkład się <laughs> nie sprawdził, bo buzia moja na przykład w ten dany dzień, cera moja była inna i jakoś nie przyjmowała podkładu, także nie zawsze ten makijaż wychodzi mi taki szybki. Do utrwalenia brwi L'Oreal, L'Oreal Brow Artist. On ma też delikatny kolorek, więc fajnie wygląda na moich brwiach. Lubię go, bardzo go lubię. Wcześniej używałam z Essence, ale już mi się skończył i teraz jak będziemy na urlopie, muszę sobie zakupić. Lubię z Essence. On jest ma, ma małą pojemność, ale jest bardzo dobry. Ok. I teraz usta. To jest mój zestaw, który mam zawsze w kosmetyczce. I co ja tutaj mam? N Y X, konturówka, lip liner, Nude Pink. Kolorek. Teraz może Wam zrobię swatcha. Taki kolor. Jak również mam z Golden Rose, jest to numer dziesięć. Taka kredeczka. To jest ten drugi kolor. I pomadka z firmy Milani. Piękne opakowanie. Te opakowania są przepiękne. Ona jest taka, taka nudziakowa. Nudziak. I mam L'Oreal numerek osiemset osiemnaście.
Też taki nudziak. I ona jest tu. Ona, widzicie, już ma taki błysk. I do tego zawsze w kosmetyczce mam NARS, błyszczyk. On jest tu. Taki delikatny błyszczyk. Od razu, jeżeli będziecie pytać o paznokcie, mogą takie pytania być. Możecie się zastanawiać, jest już filmik na moim kanale, jak je zrobiłam. A więc zrobimy usta. Bardzo rzadko, powiem Wam, robię. Nie, nie lubię malować ust. Ale zaczynam się do tego przyzwyczajać. Powiem Wam, moja mama, ona bez wymalowanych ust nie wyszła. Ona zawsze gdzieś wychodziła, nawet z psem rano musiała mieć pomalowane usta. Twierdziła, że ma sine usta i nie może z nimi wyjść na dwór. I ona używała zawsze takich fuksjowych, pięknych pomadek. Powiem Wam, że ja kiedyś ją <laughs> spróbowałam, powiedziałam, nie dla mnie. Ja może dlatego, że nigdy jakoś nie maluję ust, jedynie na jakieś wyjścia i dlatego dla mnie jakiś kolor, mocny kolor na ustach jest, o matko, co ona zrobiła sobie z tymi ustami. Ale teraz wychodzę do koleżanki i jedziemy w miasto, to mogę sobie usta pomalować. Do tego Milani. Ona jest taka, ta Milani jest, powiem Wam, taka matowa, widzicie, mat na ustach. I dlatego zawsze używam na to mój błyszczyk NARS. Ale również jest ona taka jasna, troszeczkę ją przyciemniam tą kredeczką z Golden Rose. Troszkę błyszczyka. I to by było na tyle, moi drodzy. Mój dzisiejszy makijaż. Akurat się udało nagrać cały makijaż, gdyż wychodzę przy teście maskary i teście gąbeczki. Jak również zauważyliście, że Pokazałam ten puderek w filmiku, też go również przetestowałam. No powiem Wam, z czego jestem najbardziej zadowolona. Puderek rewelacja, jest świetny. Delikatny, nie, nie widać go pod oczami, nie wchodzi w zmarszczki, zakrywa korektor, który też nie wchodzi w zmarszczki. Rewelacja. Naprawdę polecam. Jest on bardzo mały. Ile on ma gram? Nawet nie wiem. trzy i pół grama. Jest malutki, jest drogi, ale jak tylko pod oczy delikatnie, na pewno na dłuższy czas się sprawdzi. Gąbeczka fajna. Powiem Wam, że fajna. Szybko wysycha, już jest teraz praktycznie sucha, ale fajnie nakłada podkład. No chyba będzie moim ulubieńcem, jedną z, ulubie- z ulubionych gąbeczek. Zobaczymy jeszcze, sprawdzę, jak się ją myje, na, na jak długo ta struktura się nie zniszczy, ale powiem Wam, że gąbeczka bardzo fajna. Maskara, fajna maskara do wydłużenia rzęs jako, jako baza pod na przykład pogrubiającą maskarę dla dziewczyn, które mają grube rzęsy, dużo rzęs, takich naprawdę gęstych, bo jak widzicie, moje rzęski są y, cieniutkie i ona je tylko wydłużyła. Musiałam położyć Chanel, pogrubić, ale jako te dwie, może jako ulubieniec. Te dwie, pierw, pierw tą, a później Chanel. Nie wiem, czy tyle to jest prawdy w niej, że ona z czasem, wiecie co, tu jest wszystko napisane w większości po japońsku. Nie wiem, czy ona z czasem nie, nie robi tego, że te rzęsy stają się dłuższe, czy ona czegoś nie ma w sobie. Ale no, będę ją testować, będę ją testować dłużej, będę ją używać jako bazy, zobaczymy, może za jakiś czas moje rzęsy będą do nieba. I tym oto akcentem maskar żegnam się, kochani, z Wami. Na dziś to już by było wszystko. Dziękuję za oglądanie i widzimy się w następnych filmikach. Do zobaczenia, trzymajcie się cieplutko, buziaki. Pa!